Jej tarcza. Z innych podań wiadomo, że Wielka Skołotia, zwłaszcza ta po północnej stronie Gór Harskich i Lasu Charów, była krainą grobów, charobów charobatów, królewskich i ich strażników. Karpaty Wschodnie Czarnohora, Bukowina, Dolina Czeremoszu i Suczawy. Teren, którego niniejszy materiał dotyczy, zamknięty jest od zachodu Doliną Czeremoszu, od północy Doliną Prutu, od południa zaś Doliną Suczawy. Wschodnią zaś granicę należałoby poprowadzić na wschód od drogi Czerniowce-Seret, mniej więcej tak, jak przebiegała na tym odcinku granica austriackiej Bukowiny. Tak opisany teren składa się niejako z dwóch jednostek fizjograficznych, Karpat w widłach Czeremoszu i Suczawy, zamkniętych od północnego wschodu wyraźnym obniżeniem na linii Wyżnica, Berchomet Mołdawski, Krasna, Wików Górny oraz Pogórza Karpackiego pomiędzy tą linią a Prutem. Pogórze Karpackie stanowią tu dwa pasma wzgórz, jedno będące działem wodnym pomiędzy Czeremoszem i Prutem a Seretem i drugie pomiędzy Seretem a Suczawą. Pierwsze zaczyna się tuż za Wyżnicą wyraźnym obniżeniem utworzonym przez Dolinę Michodry i Michoderki. Ciągnie się następnie wygiętym ku północy łukiem utworzonym z szeregu wzgórz nie przekraczających swoją wysokości 400 metrów, jedynie bezpośrednio nad Czerniowcami wzgórza przekraczają wysokość 500 metrów, osiągając w Cecynie 537 swoją kulminację. Pomiędzy wzgórzami częściowo jeszcze porośniętymi lasem bukowym leżą liczne wsie. Drugie pasmo przedzielone na pół małym Seretem prawie nigdzie nie przekracza 500 metrów, jest za to, szczególnie w południowej części, przy rumuńskiej granicy, zdecydowanie mniej zasiedlone. Jego centrum zajmują dwie duże wsi rumuńskie Krasna i Piotrowce. Fragment Karpat Bukowińskich zawarty pomiędzy Czeremoszem a Suczawą nie ma szczęścia do literatury geograficznej ani krajoznawczej i tak naprawdę to nawet nie ma własnej nazwy. Pomijany przy wszystkich opisach i systematykach Karpat Wschodnich, nie znalazł uznania nawet u profesor Kondrackiego, który włożył go do jednego, bardzo pojemnego worka nazwanego Górami Pokucko-Bukowińskimi, w oryginale Beskidami Pokucko-Bukowińskimi, jednak nazwę Beskidy jako niewystępującą na tym terenie wolę zamienić na niebudzące sprzeciwu góry, a rozciągającymi się pomiędzy dolinami Prutu i Suczawy. Idąc konsekwentnie za myślą profesor Kondrackiego należałoby przyjąć, że skoro Górami Pokuckimi nazywamy tę część Karpat, która leży pomiędzy Prutem i Czeremoszem na północ od Czarnohory i Połonin Haryniawskich, to interesujące nas góry powinniśmy nazwać Górami Bukowińskimi. Co zrobić jednak z górami na południe od Suczawy, wszak one też są bukowińskie tyle, że obczyny. Nasuwa się więc niejako automatycznie nazwa Góry Północno-Bukowińskie, która, choć sama w sobie zachwytu nie budzi, w miarę jednoznacznie określa ten fragment Karpat. Góry czy jak kto woli Karpaty Północno-Bukowińskie mierzone ze wschodu na zachód, od Jabłonicy po Krasną, mają prawie 50 km, z północy na południe, od Szaradi po Wyżnicę, zaś blisko 60 km.
Zbudowane są z fliszu karpackiego. Nie jest to jednak jednorodny masyw górski. Analogicznie do sytuacji na zachód od Czeremoszu, gdzie na północy mamy góry Pokuckie, na południu zaś oddzielone od nich Czarnym Czeremoszem Połoniny Haryniawskie, tu też występuje dość wyraźne zróżnicowanie na niższą część północną i wyższą południową. Linią podziału jest zaś głęboka Dolina Putyły. Północną część stanowią długie, wąskie grzbiety ułożone w kierunku z poniedziałek zak. Na PD. Wschodni i mające swoje odpowiedniki po zachodniej stronie Czeremoszu w Górach Pokuckich. Grzbiety te zbudowane z twardych piaskowców jamneńskich, mniej więcej w połowie przecina w poprzek głęboka Dolina Seretu, którego źródeliskowe potoki wrzynając się głęboko tworzą istny labirynt rusztowego układu grzbietów. Góry te są w większości zalesione i pozbawione większych osiedli. Jedynie w zachodniej części w dolinach potoków wpadających do Czeremoszu i Putyły spotykamy typowe dla Huculszczyzny rozrzucone po stokach osiedla, należące do Rotok, Białobereski, Towarnicy, Marinicz, Uścia Putyłowego i Byskowa. Osiedla leżące w dolinie Seretuszy pod Seretu i Łopuszna, mające zgoła innych charakter, zwarta zabudowa wzdłuż rzeki, ponieważ powstały jako osady robotników leśnych. Wysokość grzbietów maleje z PD. Zak na poniedziałek wschodni. I tak najwyższe wzniesienia Oseredok, 1365, Plesza, 1330, Magura, 1313 i Długi Groń, 1381, znajdują się w grzbiecie leżącym najbardziej na południe, nad Doliną Putyły i Suczawy. Kulminację kolejnych grzbietów liczą po 1100 roku, 1000 i 900 m. Ostatni wreszcie grzbiet wznoszący się bezpośrednio nad partią Pogórzy składa się z szeregu odrębnych wierzchołków, z których większość przekracza 800 m. Mimo długich poszukiwań w literaturze polskiej i ukraińskiej nie znalazłem żadnej nazwy dla tych gór. Mają swoje nazwy poszczególne grzbiety, Tomantyk, Czymyrna, Długi Groń, żadnej z nich nie można jednak przenieść na cały masyw. Dla porządku więc postanowiłem nadać im swoją nazwę. Ponieważ rozciągają się pomiędzy ukraińską Wyżnicą a rumuńską Strażą, nazwałem je więc Górami Wyżnicko-Strażowskimi. Najwyższym ich szczytem jest Długi Groń, Lungul, 1381, wznoszący się w południowej części masywu nad położoną w dolinie Suczawy wsią Ruska. W większości leżą one na terenie Ukrainy, tylko niewielkie partie położone bezpośrednio nad Doliną Suczawa pozostawia po rumuńskiej stronie absurdalnie poprowadzona granica. Jednak wbrew sztucznym podziałom politycznym góry te są swe rodzaju granicą, tyle że o zupełnie innym przebiegu. Biegnie mianowicie nimi z północnego zachodu na południowy wschód wyraźna granica etniczna pomiędzy żywiołem ukraińskim, konkretnie Hukułami, a rumuńskim.
O ile więc we wsiach w Dolinie Czeremoszu dominują zdecydowanie Huculi, o tyle doliny Seretu, Małego Seretu i Seretelu zamieszkałe są generalnie przez Rumunów. Na południe od gór Wyżnicko-Strażowskich, za rozległą, wypełnioną huculskimi osiedlami Doliną Putyły rozciągają się trzy szerokie, mocno rozczłonkowane grzbiety. Pierwszy z nich, licząc od poniedziałek wschodni, ma kulminację w Losowej, 1428, drugi oddzielony od niego Doliną Łopusznej, dopływ Białego Czeremoszu, jest trochę wyższy, kulminuje bowiem w Harebeniu, 1464, w trzecim natomiast oddzielonym od poprzedniego Doliną Jałowiczory i przełęczą Dżogol, 1203 metry, najwyższymi wierzchołkami są Jarowec, 1580 i Tomnatyk, 1565. Wszystkie trzy grzbiety stanowią jeden masyw, który bywa określany czasami mianem pasma Losowej, Łosowej, jednak moim zdaniem lepsza jest nazwa Góry Putyłskie zastosowana przez geografów ukraińskich. Góry te, zbudowane także z fliszu karpackiego, otwierają się w partiach szczytowych licznymi połoninami, wypasanymi przez Hucułów z Putyłowa, Seletyna, Szypotu Suczej i Jałowiczory. I tu, biegnąca w poprzek grzbietów i potoków granica, część masywu w obszarze źródeliskowym Suczwy i Kirlibaby, z wierzchołkiem Doszczyny, 1469, pozostawia po rumuńskiej stronie. Już w Rumunii głęboka przełęcz pomiędzy Doliną Szaradi i Kirlibaby oddziela Góry Putyłskie od gór Sibou, natomiast przełącz Kirlibaba, zwana też Bobejką, pomiędzy dolinami Kirlibaby i Izworu, źródeliskowego potoku Suczawy, od obczyny Mestekanisz. Swoją kulminację Góry Putyłskie mają w grzbiecie Jarowca, Jarowicy, którego wyższy wierzchołek liczy 1580 m. Na samym wreszcie południowym końcu trójkąta utworzonego przez Doliny Czeremoszu i Suczawy, w widłach źródłowych potoków Białego Czeremoszu Pyrkałabu i Szaradi, dzielony od gór Putyłskich Doliną Szaradi, leży grzbiet Czarnego Działu, Czorny Idiu, Negru, 1491 metrów, poprzez Żupanie, Jupania, 1478 metrów, łączący się z masywem Kreczeli, 1855 metrów, a więc stanowiący fragment Gór Marmaroskich. Te ostatnie bowiem od obczyn bukowińskich, a właściwie od gór Sibou, oddziela niska przełęcz, około 1250 metrów, pomiędzy dolinami Sibou i Szaradi, nie zaś jak uważał Kondracki przełęcz w Żupani, 1397 metrów, pomiędzy dolinami Pyrkałabu i Sibou. Grzbiet ten zbudowany częściowo z wapieni, budowa geologiczna Czarnego Działu podobna jest do leżącego po drugiej stronie Pyrkałabu Prełucznego, posiada unikatową szatę roślinną.
W rejonie Wielkiego Kamienia, 1476 metrów, strome, częściowo skaliste stoki na tyle skutecznie utrudniały eksploatację lasów, że do dnia dzisiejszego zachował się tam pierwotny esmrekowy las karpacki ze wspaniałymi okazami rosnących pojedynczo i w grupach lym. Występuje tu cały szereg rzadkich porostów i roślin naczyniowych z szarotką alpejską na czele. Dla ochrony bezcennej flory, a także i fauny utworzono tu rezerwat, zapowiednik. Na pierwszym planie Harponty Dawańskie, czyli dachskie rumuńskie, w oddali Harponty nuruskie skraińskie, czyli ukraińskie. Wszystko to dawniej były góry polskie Bukowina i Pokucie. Czeremosz, UKR. Rzeka w zachodniej Ukrainie, w Karpatach Wschodnich, prawy dopływ Prutu o długości 80 km, 167 km z Czarnym Czeremoszem i powierzchni dorzecza 2560 km2. Nazwa rzeki często pojawia się w kulturze ludowej, w szczególności w odniesieniu do tradycji huculskiej. Płaje, czyli Polany, Płaniny Czeremosz, Bukowina i Pokucie, Płaje, czyli Polany Płaniny Czeremosz, Bukowina. Rzeka powstaje z połączenia Białego Czeremoszu i Czarnego Czeremoszu, płynie przez Połoniny Haryniawskie, Beskidy Pokucko-Bukowińskie i wschodnie Podkarpacie, a do Prutu uchodzi w miejscowości Niepołokowce. Na Czeremoszu są liczne progi, a w jego dolinie znajdują się źródła mineralne. Rzeka jest wykorzystywana do spławu drewna. W latach od 1919 do 1939 roku Czeremosz był rzeką graniczną między Polską i Rumunią. Ważniejsze miejscowości nad Czeremoszem: Wyżnica, Kuty, Waszkowce, Niepołokowce. Połoniny Haryniawskie konie, Połoniny Haryniawskie konie. Czarnohora. Czarnohora jest częścią utraconych ziem na południowo-wschodnich kresach dawnej Rzeczypospolitej i należy do długiego łańcucha Karpat Wschodnich, a jednocześnie jest najwyższym pasmem górskim Beskidów. Po II wojnie światowej obszar ten został wcielony w granice państwa ukraińskiego. Te dzikie i malownicze góry rozpościerają się pomiędzy dolinami Białej i Czarnej Sysy, a od wschodu ogranicza je Dolina Czarnego Czeremoszu. Teren jest słabo zagospodarowany pod względem ruchu turystycznego. Co prawda grzbiety mają wydeptane ścieżki, ale nie jedna z nich zarośnięta jest kosówką. Brak schronisk i szlaków sprawia, że góry te wydają się niedostępne, nieodkryte, rzadko odwiedzane przez turystów, a tym samym pozbawione tego wszystkiego, co niesie ze sobą cywilizacja. To wszystko jest w pewnym sensie zaletą i dodaje im atrakcyjności oraz może dostarczyć wielu wrażeń tym, którzy chcą zabawić się w odkrywców. Czarnohora 135D Dzika Czarnohora Kamienny Kopiec, nie ma nawet dobrych zdjęć z tej zakazanej przez Sowietów i zapomnianej przez dzieje polskiej okolicy. Turyści z zagranicy dopiero od paru lat mogą odwiedzać czarnohorskie, dzikie szlaki, gdyż przez prawie pół wieku obszar ten był niedostępny dla cudzoziemców.
Tak więc, przed wyjazdem należałoby dobrze się wekwipować i postarać się o reprint wojskowej mapy Polski, arkusz żabie, wydaną w 1933 roku przez Wojskowy Instytut Geograficzny, WIG, dostępną w sklepach turystycznych. Będąc tak przygotowanym, można śmiało wyruszyć w góry, aby przeżyć niesamowitą przygodę trwającą średnio od 3 do 5 dni, nie licząc podróży. Wielkie i małe góry świata, świata, dach świata i podłoga świata. Dach świata Mount znak podkreślenia i Deodungha, Góra Świata, takie jest nazwanie tej góry przyjmowane do końca XIX wieku z języka Windów, czyli Hindusów z Darjeeling. Obecnie Chomolungma lub Mount Everest. Najwyższa góra w wielkim paśmie wielkich gór świata, gór w istocie największych stanowiących dach świata. Góra świata, Wielka Góra Świata, Góra Gór, Dach świata, Matka Gór, Chomolungma, Sagarmatha najwyższy szczyt świata. Góra leży na dzisiejszej granicy chińsko-nepalskiej w środkowej części Wielkich Gór Świata, Świata, Himalajów Wysokich. Dach świata Mount Everest, Góra Święta Świata, Święto Świata, najwyższa z pasma dachu, ale nie najtrudniejsza do zdobyku i jej. Te leżą na zachód w Charogórach zwanych też Górami Karymi albo Czarną Koroną Kara Korona, Karakorum. Najwyższy szczyt świata od lat jest źródłem zapładniającym ludzką wyobraźnię i symbolem życiowego celu. Jest górą świętą, co oczywiste, lecz kiedyś należała do Windyjczyków, jak cały dach świata i do Dawanów Daów. Przez mieszkających tam obecnie ludzi nazywana Sagarmatha, co z sanskrytu i tłumaczy się jako bogini nieba. Nazwa tybetańska Nawa Chomolungma znaczy Matka Ziemia. Jednakże przez okolicznych mieszkańców jeszcze w XVIII wieku szczyt nie był nazywany, a właściwie przybyłym Anglikom podawano przeróżne nazwy góry, z czego należy wnioskować, że nazywanie góry wprost obejmował zakaz, tabu. Pałac Potala, działająca świątynia wiary przyrodzonej na dachu świata, Tybet. Różne plemiona stosowały swoje własne nazwy na tę górę, ale do końca XIX wieku używano oficjalnie miana Darjeelingskiego Deodungha, co znaczy Święta Góra, a więc Góra Świata, Góra Świata. Taka też jest harska, awarowindyjska, nazwa mityczna tej góry, którą tutaj uznajemy. Góra Białoboska, znana Windyjczykom jako Kailash, uważana przez hinduistów i buddystów za wcielenie góry Maru. Góra Kailas, zwana też legendarną górą Meru 6714 MNPM, po tybetańsku zwana Kang Rinpoche, śnieżny klejnot.